Żaden wyjazd do Cape Town nie może się obyć bez ikonicznego, ale to ikonicznego hajku na głowę lwa. A właściwie nie na głowę lwa, tylko na Lion's Head, no ale jest to to samo. Przed nami jakaś godzina drogi, jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów przewyższeń i mamy godzinę dokładnie do zachodu słońca. Tam byłem na jednym z poprzednich hajków, który mogliście oglądać, a dzisiaj idziemy z drugiej strony. No i już teraz patrzcie, jaką mamy piękną panoramę, a to dopiero początek. I najważniejsza sprawa, nie idźcie tu sami, idźcie tutaj zawsze z kimś, a zwłaszcza jak będziecie szli na zachód słońca, e, ponieważ na dole kręci się kilka śliskich typów. No i właściwie wszyscy lokalsi ostrzegają, żeby uważać, no bo telefony lubią zmieniać właścicieli. Portfele też. I teraz tak, ten hike może nie jest najcięższy, najdłuższy, najtrudniejszy, najbardziej stromy, ale w godzinę macie do pokonania prawie czterysta metrów przewyższeń, a tam już na końcu, przy samym szczycie, będzie trochę skał, będzie trochę drabinek. Dlatego nawet jak rozmawiałem tutaj z innymi ziomeczkami z hostelu, to oni się dziwili, jak to jest możliwe, że ten hike jest taki dostępny dla wszystkich i że każdy sobie może przyjść i po prostu wejść. No bo oni to uważali, że to jest takie niebezpieczne i przecież można spaść i się połamać, więc o co w ogóle chodzi? No to powiem wam, chyba, chyba oni nigdy nie byli w Polsce, nie byli na Orlej, czy nie robili chyba żadnej feraty w Europie, skoro są przestraszeni kilku małych drabinek. No i chyba wam nie muszę mówić, czemu jest to najpopularniejszy hike w Cape Town. Po pierwsze, popatrzcie sobie na tą perspektywę tych gór stołowych, jak to teraz wszystko przekocursko wygląda. Po drugie, jak macie szczęście, to możecie tutaj obczaić sporo paralotni, które sobie tu latają. I właściwie możecie sobie nawet na taką paralotnię wskoczyć, bo sprawdzałem i takie latanie kosztuje zaledwie czterysta złotych. Po kilku minutach hajku docieramy do miejsca, z którego właśnie paralotniarze startują. O, może teraz słońce świeci, tak nie widzicie, ale tam sobie kilka lata. Kilka już jest tam nad wodą. Tutaj też mamy jednego ziomeczka, co sobie chilluje, ale on to chyba wystartował dużo wyżej. No jak widzicie, tutaj mają niższy punkt, z którego startują. Tutaj mają wyższy punkt, z którego startują. A tutaj właśnie na tym cyplu, czyli dokładnie tam, Oni lądują. Po sekcji płaskiej, skośnej docieramy do sekcji schodowej, która obchodzi tą głowę lwa dookoła. Jakoś w połowie drogi docieramy do rozwidlenia. I co jest najlepsze, patrzcie. Na ten hike możecie wejść z psem. No, to ja wam zaraz pokażę, jak ta trasa dla psa będzie wyglądała. I dacie mi znać, czy wy z waszym psem byście poszli na taki hike. Robi się naprawdę poważnie. Jak widzicie, już podejście do góry coraz bardziej strome. Tutaj, jeżeli chcecie coś lżejszego, to macie też punkt widokowy Signal Hill, do którego możecie sobie dojechać autem albo zrobić hike. Jesteśmy już kompletnie po drugiej stronie góry, dlatego jak widzicie, no już nic nie widać, już tych całych gór stołowych nie widać. No więc dobra, jesteście z tym psem. No i powiedzcie mi, co dalej? Pies wchodzi po drabinie, czy ładujecie go do plecaka? Ale to jest dopiero jedna z wielu drabin. Nie ma żartów, są też pierwsze łańcuchy. Właściwie stąd to nawet mógłbym wam pokazać mniej więcej, gdzie mój hostel się znajduje. <laughs> Ale za dużo to wam nie powiem, ale znajduje się gdzieś tam. A stąd można zobaczyć już, jak ogromne jest to miasto. A pamiętajcie, że ono jeszcze się ciągnie tutaj za góry stołowe, tu jeszcze za tą górę. No i powiem wam, jest w miarę rozległe to Cape Town, jak tak się te wszystkie dzielnice, poddzielnice doda, jakieś okoliczne miasteczka, to naprawdę robi się z tego wielkie miasto. Znowu mamy widok na te góry stołowe, ale aż nie wierzę, że my ostatnim razem stąd zaczynaliśmy i tędy, jeden z najtrudniejszych szlaków, wchodziliśmy na samą górę. Najśmieszniejsze, że jak się już idzie tym szlakiem, to on wcale nie jest taki trudny. Ale jak stąd patrzycie, kurde, którędy ten szlak prowadzi, przecież to jest płaska ściana do góry. Zupełnie inna perspektywa. No i to, przed czym nas przestrzegali, mówiąc, że idźcie szybciej, bo będą kolejki na drabinkach, jak na rysy. I jak widzicie, bardzo duża część osób już schodzi, a i duża część stoi w kolejce do wejścia. A jest jedna drabinka, ale obok możecie się wspiąć po takich ala łańcucho uchwytach. Więc jest to troszeczkę mądrze rozwiązane. Zaraz wam pokażę, jak wejdziemy wyżej, jak to wygląda. No i jak widzicie, jest to rozwiązane tak, że tą drabinką ludzie schodzą, a tutaj tymi łańcuchami, tymi stopniami można wchodzić. Więc całkiem niegłupie rozwiązanie, a nie wydaje mi się, żeby to było na tyle wysoko, żeby mieć jakiś lęk wysokości. Zwłaszcza, że maksymalnie to o, spadniecie tutaj. Jest tu kilka takich odcinków, gdzie trzeba użyć rąk i nóg i troszeczkę się rozciągnąć, żeby gdzieś tam sięgnąć, ale no dalej bym nie powiedział, że to jest coś strasznego. Do naszej Orlej Perci, czy nawet do Rys, To jeszcze daleko. pięćset osiemdziesiąty metr. Muszę wam powiedzieć, dyszę już strasznie, bo się spieszę na ten zachód słońca, ale chciałem wam pokazać, patrzcie, jaki zajebisty, idealnie trójkątny cień ta góra daje. Teraz dopiero z-, widać z góry, jak ona po prostu jest idealnym, no przy-, przynajmniej pod tym kątem, pi razy drzwi, trójkątem równobocznym <laughs> oczywiście. Zaraz mi tu jacyś matematycy zjedzą. A przed nami już ostatnie jakieś pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów do góry. No jest troszeczkę wbijania się. Zostało nam piętnaście minut do zachodu słońca i tam u góry już siedzą ludzie. To wydaje mi się, że tam jest szczyt, dlatego spokojnie damy radę. Jakbyście się zastanawiali, jaki poziom ta góra reprezentuje, to patrzcie, cała wycieczka szkolna dzieciaków się tu wbija. Tutaj to już w ogóle jest masakra. Patrzcie, jakie tam są tłumy. Wszyscy chodzą po prostu każdą możliwą trasą. No więc jak widzicie, no skoro te dzieciaki dają radę i biegają sobie po tych wszystkich skałach po prostu jak kozice, to wydaje mi się, że wy też dacie radę. Może taka pierwsza panorama, zanim wejdziemy już na szczyt. Do zachodu słońca zostało jakieś dwadzieścia minut. Całkiem godnie się to prezentuje, co?
Today, I'm gonna do a motivational speech. The morning that I woke up in the morning, that I woke up in this morning, that I woke up in the morning.
Perfect. You will be famous.
What's the channel called, by the way?
Świat według Nejtana. Tak by the way, to podejście się nie kończy, bo za każdą kolejną płaską częścią okazuje się, że jest kolejne podejście do góry. Powiem wam, czasu coraz mniej. Słońce zachodzi za jakieś dziesięć minut, a tutaj po prostu jest, jak widzicie, ostry trafik na drodze. Patrzcie na tego paralotniarza. Czy to nie jest człowiek, który właśnie żyje swoimi marzeniami? Czajcie. Uwierzcie mi, dużo bym dał, żeby być teraz na jego miejscu i na zachód słońca sobie po prostu chillować w przestworzach. A my równo po pięćdziesięciu czterech minutach docieramy na szczyt Lion's Head. I teraz już oficjalnie mogę wam pokazać całą panoramę tego miejsca. Musicie mi wybaczyć, ale muszę trochę przejść dookoła, żeby wszystko uchwycić. Jak widzicie, tłumy ludzi.
No, a my sobie teraz tu zostaniemy, pochillujemy z resztą i popodziwiamy ten wyczekiwany zachód słońca. Tak jak mówię, dla waszej wiadomości, pięćdziesiąt pięć minut, trzysta siedemdziesiąt metrów wzniosu, całkowity dystans dwa kilometry i dwieście metrów. Ale już abstrahując od tego zachodu słońca, te góry stołowe, naprawdę ta cała panorama Cape Town z tego miejsca to jest jakiś kosmos. Każdemu, ale to każdemu polecam przyjść tu, czy na wschód, czy na zachód, czy w ciągu dnia, nie ma znaczenia. Jest kocursko. Dobra, napatrzyliśmy się na zachód słońca, to jeszcze jedna panorama już po zachodzie. I pamiętajcie, lepiej nie być tutaj ostatnim, lepiej schodzić z jakąś grupą ludzi, no bo tak jak mówię, dużo przyjemniaczków na dole może na was czyhać, a zdecydowanie na wasze portfele czy telefony. No ale no patrzcie na to, no przecież, przecież to jest nierealne, przecież to jest... Co to jest? W skali urwania dupy Nejtana zdecydowanie dziesięć na dziesięć. No i to jest ten czas na szlaku, kiedy trzeba używać już czołówek, bo powiem wam, schodzić tutaj w dół bez czołówki. Teraz jeszcze czerwone światło, sorry. No to już wcale nie jest tak lekko. Pamiętajcie, że kamera przekłamuje i jest dużo ciemniej niż w rzeczywistości. Dobra, odpalamy i schodzimy. Chcę wam tylko pokazać, jak szybko robi się ciemno. My dopiero jesteśmy przy tych takich główniejszych drabinkach, które wam wtedy pokazywałem, co są dwie wersje wejścia. Możecie właśnie schodzić drabinką, a możecie łańcuchami. No to jesteśmy teraz na poziomie pierwszej drabinki i patrzcie, jak jest ciemno. Nic, ale to kompletnie nic nie widać, ale bez czołówki ani rusz. Serio, można się zabić. Tak więc, jeżeli zachód słońca, to tylko z czołówką. No chyba że macie dużo baterii w telefonie, no to spoko. Ale no jest czad, powiem wam, są duże korki, bardzo dużo osób przed nami chodzi i jak widzicie tam, nie no może ze światłem będziecie widzieć lepiej, tam jest trzydzieści ludzi, no i właśnie na tych wszystkich drabinkach się porobiły korki, więc sobie musicie na zejście zarezerwować jakieś półtorej godziny, bo No ja nie sądzę, że my tu sobie szybciej zejdziemy. Jak widzicie, ledwo tylko doszedłem kawałek, a tu już przede mną ludzie, więc i tak cały czas. Ale musicie przyznać, że panorama w nocy to jest po prostu drugi kosmos. Dlatego chyba bardziej polecałbym wchodzić na zachód słońca, bo tym bardziej możecie zobaczyć piękne miasto nocą. Nie wiem, co to za zwierzak, ale było tutaj duże przejęcie. Patrzcie, jaki wielki. Godzina dwudziesta. Schodzę już godzinę, a dotarłem dopiero do punktu, z którego startują paralotnie. Tutaj właśnie, gdzie te ziomeczki siedzą, to jak wchodziłem, to wam pokazywałem, że stąd startują paralotnie. Patrzcie także, jak zajebiście są te góry stołowe w ogóle w nocy tutaj podświetlone, bo tego też nie byłem wam w stanie wcześniej pokazać. No i obczajcie sobie tą zajebistą panoramę. Teraz już jesteśmy zupełnie z drugiej strony. Można sobie tu przyjść na winko, na nocny brunch, na oglądanie gwiazd właściwie, albo i nawet księżyca, który jest taki, widzicie, nozdeczka. Dopiero co. No ale jeszcze kawał drogi przed nami, spokojnie półtorej godziny na zejście musicie liczyć. I dokładnie dwie godziny piętnaście minut później, liczę już z wejściem, jesteśmy na samym dole. No może zgaszę światło, żeby dać pełny obraz sytuacji, jak teraz to wszystko wygląda. Tutaj mamy fajny widoczek na miasto. Na nam pozostaje nic innego, albo schodzić w dół, albo wsiadać do auta, jeżeli mamy, no albo zamawiać Ubera czy Bolta. Mówię, teraz mamy farta, jest dużo ludzi, więc nic się nie dzieje. No ale pomyślcie sobie, że schodzicie tutaj poza sezonem, kiedy nikogo nie będzie. No, to ja wam powiem, że szansa, że zostaniecie obrabowani, to jest jakieś miliard procent, nie? Zmieniamy trochę scenerię. Przenosimy się na część wodną Cape Town, czyli tutaj, gdzie dzieje się właściwie prawie najwięcej życia. Jak widzicie, są i piękne jachty. Oczywiście to nie wszystko, ponieważ jakbym z wami przeszedł się kawałeczek tutaj i pokazał wam te wszystkie tutaj apartamentowce z tymi wszystkimi tutaj jachtami, to byście pomyśleli, że zabrałem was na Rivierę Francuską, a nie do Cape Town. No i to są właśnie te oblicza, gdzie z jednej strony mamy przepych, bogactwo, po prostu hajs, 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 a z drugiej strony slumsy, bieda i niebezpieczeństwo. I chyba się dużo nie pomylę, jak powiem, że no chyba jak na razie R P A jest to państwo chyba z największymi różnicami pomiędzy najbogatszymi a najbiedniejszymi, w jakim kiedykolwiek byłem. Piękne nadbrzeże, ludzie sobie chillują, turyści sobie chodzą. Tutaj do tego mamy występ lokalsów. Tutaj też macie super inicjatywę. Widzicie te wszystkie tutaj psiaki. Te wszystkie psiaki można tutaj przyjść, zobaczyć, pogłaskać, pobawić się. I one wszystkie są do adopcji. Tutaj macie całą listę z imionami, z wiekiem, z rasą. Tutaj jest nawet licznik, tylko akurat teraz nie działa. Tak więc zamiast trzymać psiaki w schroniskach zamknięte, wyprowadzają je tutaj do centrum miasta i wydaje mi się, że to jest świetny pomysł i dużo szybciej te psiaki znajdą właściciela niż właśnie gdzieś w klatkach pochowane. I pamiętajcie, żadne, ale to żadne szanujące się miasto nie może obyć się bez klasycznego napisu z nazwą tego miasta. To już jest klasyk, ale trzeba przyznać, że tutaj wygląda to całkiem dobrze. Prawie jak Białystok. Trzeba przyznać, że jest naprawdę przepych, jest naprawdę bogactwo i ta część Cape Town zupełnie, ale to zupełnie nie przypomina mi Cape Town, po którym chodziłem. No i siedzę sobie tutaj w centrum. Jesteśmy właśnie nad samą wodą. Tu jest wielkie centrum handlowe. Jak widzicie, życie tutaj tętni. Jest pięknie, kolorowo i co najważniejsze, bezpiecznie. Ale jak się zaraz przekonacie po historii mojego gościa, to to jest tylko ułuda. Jest ze mną Ania, którą dobrze możecie kojarzyć, ponieważ razem robimy tego tripa po Afryce.
Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie z samego serca Cape Town.
Ania, opowiedz nam historię, co się przydarzyło wczoraj twojej współlokatorce.
Mojej koleżance, można powiedzieć współlokatorce, to za duże słowo, bo jeszcze tutaj nie mieszkam.
Dobrze.
Miała, słuchajcie, bardzo przykrą sytuację z kierowcą Ubera. Zamówiła Ubera, było około dwudziestej pierwszej, więc, nie, więc dosyć wcześnie.
E, no i niestety facet okazał się, delikatnie mówiąc, bardzo nieprzyjemny. E, ona wcześniej, e, wsiadając do Ubera, po prostu, e, zrobiła sobie krzywdę w palec. No i chciała zobaczyć, co tam się dzieje. No i użyła latarki w iPhone'ie. No i on zaczął ją straszyć. Powiedział jej, że wywiezie jej, ją w miejsce, w którym nikt ją nie znajdzie, e, i że zrobią sobie z innymi mężczyznami z niej fun, cokolwiek to znaczy. Więc ona się bardzo przestraszyła. Słuchajcie, zadzwoniła do mnie. Rozmawiała ze mną jak ze swoim partnerem. Powiedziała: kochanie, jadę do domu już, czy kolacja gotowa, czy dzieci śpią i tak dalej, i tak dalej. Więc ja kompletnie nie wiedziałam, o co chodzi. Dopiero zaczęłam sprawdzać wiadomości, które z nią miałam na WhatsAppie. No i wtedy dowiedziałam się o całej sytuacji i byłam naprawdę iście zdenerwowana. Czekałam nad nią przed budynkiem, który i tak jest, wiecie, okratowany pod napięciem, z ochroną. Facet był bardzo nieprzyjemny. Powiedział, że, że po nią tutaj wróci, więc noc była bardzo stresująca. Dzisiaj byłyśmy na policji. Ona go zaraportowała. Policja odwiozła ją, ją do domu, no i czekamy na ciąg dalszy. Mam nadzieję, że go zablokują, a może nawet poniesie jakieś większe konsekwencje prawne. Nie wiem. Zobaczymy. Także dziewczyny, apel do Was, uważajcie na siebie i jak bierzecie jakikolwiek, nie wiem, Bolt, Uber, najlepiej z kimś w towarzystwie.
No a przede wszystkim dzielcie się swoją lokalizacją z bliskimi, znajomymi, z kimkolwiek podróżujecie i dawajcie właśnie zawsze znać komuś też, że wsiadacie do tej taksówki, gdzie jedziecie, za ile będziecie, no bo jak widzicie, no wiecie dobrze, że w Polsce też się zdarzały różne przykre przygody, jeżeli chodzi o gwałty i kierowców Bolta zza wschodniej granicy, no a tutaj w R P A to już w ogóle naprawdę dziewczyny, musicie na siebie uważać.
Słuchajcie, w statystykach pięćdziesiąt, w statystykach pięćdziesiąt tysięcy gwałtów rocznie. No i jest to przerażające i faktycznie takie rzeczy, z tego co czytałam już po tym wydarzeniu, mają tutaj miejsce.
Praktycznie na porządku dziennym. A siedząc sobie tutaj kompletnie, ale to kompletnie by sobie człowiek nie wyobrażał, że tutaj może być tak niebezpiecznie.